Więc towarzysze, jesteśmy w Toruniu, miasto Sławomira Mentzena. Idziemy po piwo Mentzena, ale po drodze uznałem, że zaśpiewam piosenkę dla konfederatów jeszcze raz. Prosiliście, to będzie piosenka. Odsuń się, słoneczko. Konfederacja to partia szurów. I nie wiem, który z nich jest największy. Kiedyś myślałem, że Korwin, ale Grzegorz Braun robi mu mocną konkurencję. A Berkowicz to niezły cwaniak. Chciałem nawet powiedzieć Sławek Mentzen, ale ten nieudacznik nie potrafi dostać się do Sejmu. Jesteśmy w mieście Toruniu. Miasto, które zostało zbudowane przez Krzyżaków w trzynastym wieku. Krzyżacy przez dwieście lat mordowali Polaków tutaj. A później to samo robili Prusacy. A w czasie drugiej wojny światowej robiła to Trzecia Rzesza. A dziś Polacy są truci przez browar Mentzena. Towarzysze, więc przyjechałem skosztować piwa Sławomira Mentzena, ale póki co znaleźliśmy lepszą atrakcję, mianowicie toruńskie zoo. No jest tutaj takie dziwne zwierzę, nazywa się alpaka i ze względu na fakt, że nowy prezydent Peru, Pedro Castillo, jest właśnie osobą radykalnie lewicową, no to widzimy, że jest jeszcze, jest jeszcze jakaś nadzieja przed miastem Toruń, mianowicie Peru, konsul honorowy, konsul Peru w Toruniu, Stanisław Rakowicz, jest tutaj patronem toruńskich alpak. Więc tutaj jest pomnik najbardziej znanego mieszkańca Torunia, Mikołaja Kopernika, a ja zaraz wam opowiem o innym pomniku, który niedawno został usunięty.
No więc jest to jedna z głównych atrakcji turystycznych Torunia, więc się od tego pomnika odsunąłem. A przyjeżdżając do Torunia przeczytałem troszkę historię od tego, od tego kątu, który mnie interesuje, czyli historia ruchu robotniczego, i dowiedziałem się, taka piękna niespodzianka, że znajdował się tutaj pomnik Juliana Nowickiego, robotnika i członka K P P, urodzonego w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, który to został zamordowany w czasie strajku czy demonstracji, już nie pamiętam, w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i w dwudziestolecie jego śmierci w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym Julian Nowicki doczekał się swojej tablicy i z tej ta, ta tablica była takim, no właśnie, dość ważnym miejscem dla, mm, dla historii, dla lewicowej działalności w, w Toruniu. To tutaj w czasach Polski Ludowej ruszały. Mała zmiana scenerii, ktoś tam przyszedł, się przysłuchiwał, co ja tam mówię. E, I nie, żebym miał coś do ukrycia w końcu. To, co mówię, jest dla was, ale kiedy nagrywam, no to wolę się skupić. E, więc tak, Julian Nowicki był robotnikiem, komunistą zamordowanym przez sanację w Toruniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. W dwudziestą rocznicę jego śmierci odsłonięto tablicę i ta tablica była jakimś ważnym punktem dla toruńskiej, e, właśnie P O P P Z P R, podstawowej organizacji partyjnej, która to organizowała, organizowała pochody pierwszomajowe właśnie pod tablicą czy też pomnikiem Juliana Nowickiego. E, nie chcę skłamać, bo to tam na szybko tak czytałem, czy tam organizowała tam pochody, czy też te pochody jakoś tam zahaczały o tą tablicę, ale w każdym razie no, cieszy mnie fakt, że tutaj właśnie teraz, kiedy, kiedy A B W i inne siły właśnie tutaj no, plują na moje, na moje nazwisko, no to przy-, dowiedziałem się, że jadąc do Torunia zupełnie przypadkiem w, w celach turystycznych, dowiedziałem się, że jedną z kluczowych, z kluczowych postaci dla, yy, ruchu komunistycznego właśnie w Toruniu był Julian Nowicki. No niestety, niestety, hmm, ten pomnik czy ta tablica już nie istnieje, została zdemontowana chyba w dwa tysiące dwunastym roku, więc na Wikipedii możecie znaleźć zdjęcie. E, no i przy okazji, jak już tak patrzyłem, co jeszcze może być ciekawego w Toruniu, no to, e, no to poja-, e, znalazłem informację o tym, że istniał tu pomnik wdzięczności Armii Radzieckiej, Armii Radzieckiej, która wyzwoliła Tur-, Toruń. I ten pomnik także został usunięty, ale do, dość dawno temu, bo już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym.
Towarzysze, więc przyjechałem do Torunia spragniony wolnościowego piwa z browaru Mentzen. Niestety, a może i stety, tego piwa się nie napiłem. W internecie pojawił się jakiś pub na Starówce Toruńskiej obok byłego sklepu z bronią, w którym to Mentzen handlował śmiercią. No, ale w tym pubie powiedzieli, że piwo można kupić tylko na miejscu, a ja chciałem to piwo kupić w kilku sztukach na, na wynos w celu robienia różnych happeningów, więc, więc nie ma Mentzena, ale jest jakiś inny trunek, bezalkoholowy, żeby nie było. Yy, żona tutaj czeka mnie jazda samochodem. No w każdym razie, no, piwo, którego nie można kupić, no, jest to porażka biznesowa, a to tylko pokazuje, że y, Sławomir Mentzen nie tylko jest przegrywem, jeśli chodzi o działalność polityczną, kandydował na prezydenta Torunia, kandydował do parlamentu i nikt cię, gnoju, nigdy nie chciał wybrać, a teraz założyłeś sobie biznes, nawet, nawet robisz jakieś rasistowskie reklamy, tutaj promując, promując y, właśnie rasistowskie stany y, tutaj amery- amerykańskiego południa, tą amerykańską konfederację. I nawet twojego beznadziejnego piwa nie można w Toruniu kupić, więc nie polecam, nie przyjeżdżajcie tu, nie kupujcie.